Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę nagrać taki bardzo też krótki, mam nadzieję, filmik, który pokazuje naprawdę, jak ludzie wierzący, w jakim oni stopniu idą, w jaką stronę. Słuchajcie, ostatnio napisałam takiej jednej dziewczynie, bo no, widzę, że naprawdę Boga przyjęła. Miała taki pewny tatuaż e, diabelski, nawet była w takiej jakiejś tam sekcie i w ogóle. E, przyjęła tatuaż jakiś tam miała diabelski w ogóle i tak się nawróciła, że wzięła chrzest, nawet było widać, jakieś tam z niej demony w ogóle wychodziły podczas tego chrztu. I powiem Wam, e, że przyjęła po prostu e, to, że e, ten, ten swój, to się nazywa, ten swój, jak to się nazywa, tatuaż usunęła po prostu. Dobra. Usunęła, słuchajcie, po prostu i y, naprawdę widać, że z Panem Bogiem wszędzie mówi, gdzie idzie i w ogóle i wszystko. No ale wiecie, no jeżeli ktoś idzie za Panem Bogiem, to już jest rok, nawet więcej trochę, to troszeczkę powinno coś kogoś tutaj y, jakby zasygnalizować powinno, że ubiór ma też znaczenie. Że kobiety nie powinny obierać się naprawdę w mega obcisłych ciuchach. Nie powinny pokazywać swoich rzeczy, biustu, brzucha, nóg, nie wiadomo jakich tam i w ogóle. Ponieważ uważam, że to jest przeznaczone tylko i wyłącznie dla męża. I napisałam do tej osoby, no, no, no sorry, no i gdyby tak jeszcze, no tam lekko coś było widać, a to było tak, no tu dotąd po prostu, słuchajcie, no biust, wszystko było widać, obcisłe, wszystko tak, że aż po prostu masakra, no i po prostu piszę do niej i ona mówi do mnie tak, ale to jest, czemu mnie osądzasz? To jest moja sprawa, to jest, Biblia o tym nie mówi, a ja mówię, słuchaj, ja tutaj cię naprawdę nie osądzam. Mi naprawdę na tobie zależy, że naprawdę kocham cię, bo wiem po prostu, że nie po to Bóg dał mi doświadczenie dwudziestoletnie z Bogiem, by nie mówić o takich rzeczach. E, I napisała, ok, thanks, to wszystko, bo to ma po angielsku było tak. E, to jakaś tam bardzo znana dziewczyna, naprawdę, więc wiadomo, taka, ale influen- influencerka tam jakaś z Stanów. I wiem, że naprawdę zależy i wiesz, wiesz, wiem, że też Bóg naprawdę tak samo też tutaj chce, żebyśmy też tak samo się mogli jakoś tam komunikować ze sobą, no ale e, nie, nie, nie mówię tu o osobach, które wiadomo coś tam robią, wiadomo, mają jakieś swoje przekonanie typu no jeść mięso czy nie, bo to jest całkowicie co innego. No ale coś, co rzuca się bardzo w oczy i to najbardziej, najbardziej to widać, więc e, czy ubiór, czy nawet przeklinanie w miejscach publicznych, czy w ogóle, wiecie, to wszystko ma wpływ. Jesteśmy światłem dla innych ludzi. Jak mamy pokazywać ludziom Boga Jezusa, kiedy sami nie mamy, nie jesteśmy przemienieni? Mamy się odróżniać od świata. Czy to w makijażu, czy to w jakichś tak, wiecie, ubiorach, czy to nawet w mówieniu. Czasami tam ja sobie, że wiadomo, żartuję, bo taka jestem, no taki mam humor ogólnie, czy tam coś, nie? Taki styl mówienia na przykład, albo nie umiem inaczej mówić po prostu też. Ale na przykład, no zwłaszcza tutaj w ubieraniu, Czy chodzimy, <laughs> właśnie w Stanach jest tak, że jesteś nawrócona, chodzisz na imprezę. No sorry, co to jest za nawrócenie, chodząc na imprezę? To nie jest nawrócenie, to jest tylko upamiętanie w jakimś tam stopniu. Więc jeżeli tak chodzisz na imprezę, pijesz alkohol, nie wiadomo tam w jakich naprawdę mega ilościach i w ogóle i takie te sprawy, wiecie, i te wszystko, to dalej w świecie żyjesz, człowieku. To nie żyjesz dla Boga. To jest świat, po prostu świat. A tylko lekka moralność, taka le- prawa nóżka do kościoła, lewa nóżka do świata. To jest totalny bzdet. To jest człowiek letni, nawet gorzej niż letni. Dla mnie osobiście. Więc zastanów się naprawdę, że jak przyjąłeś tego Jezusa. Więc i też tak, tak samo napisałam, że jej, że tak, że jeżeli będą ludzie ci mówić, w większości wszyscy tak samo, nie, to nie jest grzech, to jest okej, wszystko jest dobre, bo tolerancja taka jest właśnie mega, że ho, ho, ho. To zastanów się. Jeżeli jedna osoba ci powie na milion, że coś może jest nie tak, to może coś jednak jest nie tak. Ech, wiem tylko, że chrześcijanki i chrześcijanie, bo faceci tak samo, takie rurki noszą, że wszystko tak obcisłe, że porażka, chociaż tam i tam w rybach se chodzą, no tam wiecie, ja, ja mówię o sobie jako kobieta. Um, oni za swoje tam zdadzą sobie sprawę. Ale kobieta naprawdę ma y, ubierać się stosownie do tego, w jakim miejscu jest. Mówię oczywiście o plaży, no bo plaża to jest wszyscy są ubrani tak samo, bo idą się, no nie będę przecież kąpała się w ciuchach, tak, no bez przesadyzmu. Ale jeżeli jesteśmy w kościele, jeżeli jesteśmy w takich sytuacjach gdzieś do ludzi, no to naprawdę ubieramy się tak, ja nie mówię, że kobieta musi być teraz, wiecie, w półgolfach, ale nawet znam takie chrześcijanki i bardzo mądre i bardzo, bardzo bogobojne kobiety, które są piosenkarkami, które naprawdę zakrywają, słuchajcie, wszystko. Nawet taka jedna dziewczyna zakrywa na przykład sobie włosami, ma takie długie, zakrywa na przykład włosami sobie biust. Bo ona odczuwa od Boga, że ma to robić. Ja mam na przykład inaczej ubierać się, na przykład jeżeli chodzi o różne inne rzeczy, tak? Żeby na przykład nosić sukienki, bo ja w ogóle je uwielbiam, dlatego może figury nie mam, ale to już mniejsza z tym, ale mimo wszystko właśnie nosić sukienki, bo te wszystkie obcisłe rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo do pomyślenia. Chociaż i tak faceci, nie mówię tu o facetach, którzy są zboczeni i w kościele też takie osoby na pewno mogą być jakieś tam, które są nieprzemienione i będą tam i tak mimo wszystko napatrzyły na ciebie jak taki pies po prostu, który nie miał, jest spuszczony ze smyczy. E, więc no tu naprawdę zastanówmy się naprawdę nad tym, bo tu myślę sobie, że Faceci tak samo też, jako psiskujące tam, wiecie, noszą te takie bluzki, tak, normalnie, że aż po prostu wszystko klata na wierzchu i chodzi napakowany i się cieszy z tego, że jest, no tak teraz było przecież, było tak w tym, było tak przecież tak w Australii, co wam mówiłam o tym pole, pole, pole dance, że tam wtedy właśnie chłopak tańczył normalnie na rurze, słuchajcie, po prostu. No, porażka. W kościele przed, na, na konferencji dla facetów. Dla konferencji dla facetów, gdzie są sami faceci, facet tańczył bez koszulki w spodniach normalnie pole dance. No, no, to jest, czy to jest normalne? Słuchajcie, to jest totalny kosmos już. Kosmos. Więc skupmy się i faceci, i kobiety. Kobiety też patrzą na facetów. Niektóre bardziej, niektóre mniej. Niektóre nie mają z tym problemu, niektóre mają. E, faceci tak samo też mają, nie mają, ale mimo wszystko faceci tak zawsze bardziej patrzą na kobiety inaczej niż, niż kobieta na faceta nawet. Bo są, jak to się mówi, wzrokowcami, ale też mają z tym możliwość walczyć. Bo o tym mówi Biblia i mają z tym y, możliwość i też chęci do tego brakuje może, żeby walczyć. Także e, zachęcam Was, czytajmy Pismo Święte. Nie co mówi świat, że ktoś mówi, że no ona nosi miniówkę, ona nosi tamto, to ja też tak będę nosiła. Nie. To właśnie to polega na tym, czy masz kontakt z Bogiem, czy masz z Nim relację, bo jeżeli relacji nie masz, to oczywiście, że posłuchasz świat, że nic się nie dzieje, jest okej, jest super fajnie, ekstra i w ogóle. Ale tak nie powinno być. Tak nie powinno być. Mimo wszystko ty chowaj. Ty chowaj, co masz. To jest tylko dla twojego męża. Nikt inny tego nie musi widzieć. Naprawdę. I kobiety też można, słuchajcie, kobiety też mogą się ładnie, pięknie ubrać. Nie muszą być wyuzdane takie, że wszystko będzie widać. Naprawdę. Ktoś chce pokazywać, niech se pokazuje. Ja tylko mówię z mojego pers- mojej perspektywy, jak to wygląda, że uważam, że chrześcijanki, mi chodzi o, tylko o chrześcijanki, bo inne osoby to będą i tak to nosiły, wiadomo. Eee, każda kobieta w jakiś tam też sposób chciałaby pokazać się, nie wiadomo, tam się ładniej by chciała, bo to fajne, bo, bo, bo taka moda, bo coś tam, coś tam, coś tam. Oczywiście, że tak. Bo mi tak samo się podoba pewien styl taki, taki i taki, ale wiem, że nie mogę. I co jest dla mnie ważniejsze w tym momencie? Moje ja i moje to, że ja muszę to ubrać, czy jednak Bóg ważniejszy jest dla mnie w tym momencie? No wiadomo, że Bóg. Nie chcę grzeszyć, nie chcę być powodem do, do czyjegoś grzechu i, i tak dalej. Także zastanówmy się troszeczkę nad tym po prostu. Nie osądzam, ja tylko mówię mniej więcej, jak to wygląda, żeby naprawdę nie być tolerancyjnym coraz bardziej w ten świat, tylko wracać do tego, do początków Bożego Słowa, które o tym mówi, o tych różnych rzeczach. Co można, czego nie można, ale nie, nie dlatego, że musisz, czy, czy nie możesz, tylko że chcesz tak robić. Jeżeli nie chcesz, to już inna rzecz.
To nikogo nie zmusza do tego na przykład, by na przykład tutaj nie oglądał telewizji. Jeżeli on tak chce, to sobie będzie oglądał, ale potem konsekwencje zawsze są tego takie, że coś tam z tej telewizji jednak zostanie jednak w głowie. Te różne rzeczy, potem są rozwody i inne sprawy, bo trudne sprawy się ogląda, albo dlaczego ja. Więc nie, potem się tego nie dziwmy, że później jest coraz bardziej tego wszystkiego więcej. Także tyle na teraz. Do usłyszenia, słuchajcie, w kolejnym filmiku. Widzimy się naprawdę w kolejnym filmiku i mam nadzieję, że komuś ten filmik po prostu pomoże. Także z Bogiem. Pa! <laughs>